Cześć! Odziedziczyć. Mi się wydaje, że to jest słowo klucz dzisiejszej Ewangelii. Jest to słowo lekko schowane, chociaż występuje od razu w pierwszym dialogu, którym rozpoczyna się dzisiejsza Ewangelia, który w pytaniu, które stawia młody człowiek, bogaty człowiek Jezusowi. I pyta się Jezusa, co mogę zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne, czy zbawienie, innymi słowy. No i właśnie, gdzie jest to odziedziczyć? Właśnie, tam nie ma osiągnąć, tylko odziedziczyć życie wieczne. I teraz możemy się zadać pytanie, skąd to słowo i dlaczego jest takie kluczowe. Wydaje mi się, że łączy sobie dwa aspekty tej rady, którą Jezus kieruje do tego młodego człowieka. Pierwszą radą będzie rozdanie całego bogactwa. O co tu chodzi? Ten człowiek, prawdopodobnie jego ojciec już nie żyje, inaczej ten człowiek nie byłby nazwany bogatym młodzieńcem, czyli odziedziczył po ojcu swoje bogactwo, czyli był dobrym synem, bo inaczej ojciec by mógł go przecież wydziedziczyć, nie dać mu tego dziedzictwa. To przecież też było spotykane. To nie jest tak, że to był mus. Więc w związku z tym on jakby się zasłużył sobie na te odziedziczone pieniądze swoim byciem dobrym synem. Okej. I teraz myśli, że to będzie podobnie z tym życiem wiecznym, zbawieniem, że on tak sobie to samo wysłuży. Tym razem to nie jest dobro, które ma do dyspozycji jego ojciec, ale wydaje mi się, może cały ta Izrael ma taką obietnicę, może tego zbawienia, tego życia wiecznego, może to u Boga. No można to różnie myśleć, jak to sobie mógł to sobie układać w głowie, ale on chce na to zasłużyć. Jezus natomiast chce, żeby on zmienił tą perspektywę patrzenia na rzeczy i zwrócił uwagę, że to kompletnie o coś innego chodzi. Więc co ma zrobić jako pierwszy? Rozdać majątek. Wydaje się, że to brutalne, ale wydaje mi się, że człowiek właśnie w ten sposób nabywa swoją wiedzę o świecie i relacjach między ludźmi, a także o życiu duchowym właśnie w ten sposób. Więc, że teraz miałby przekazać to bogactwo osobom biednym, które ani w żaden sposób się nie zasłużyły sobie, ani ojcu, ani jemu samemu, czyli nie oddały żadnej przysługi, niczego nie zrobili, tylko po prostu są biednymi i oni to dostaną po prostu gratis, jak on im to rozda. Więc to jest taka pierwsza krok, który może Jezus ma pewnie taką nadzieję, spowoduje, że ten człowiek zacznie myśleć troszeczkę inaczej, że może to nie chodzi o zasługiwanie, wyrobienie sobie czegoś, zarobienie sobie. Nie, chodzi o zupełnie coś innego. Więc on ma wyjść taki pusty, taki bez niczego i iść za Jezusem. Dostanie to kompletnie gratis, tak jak ubodzy, to jego bogactwo, tak on dostanie zupełnie gratis, bo jest tak samo biedny w oczach Boga, zupełnie gratis otrzyma zbawienie. I czy to nie jest uwalniająca myśl, że my to zbawienie dostajemy po prostu, jest to aktem łaski. I możemy oczywiście z tą łaską współpracować, do tej łaski tak nam jakby, no właśnie, zdaje mi się, że tak jakby współdziałać z nią, być z nią, otwierać się na nią. To jest to, co możemy właściwie tak naprawdę robić. A wszystkie takie myślenie o tym, że my sobie będziemy wyrabiali zasługi, będziemy sobie zarabiali na to, mogą być takie, które nas odciągną od prawdziwej takiej istoty. Będziemy raczej wtedy, no ten sobie zarobił, ten sobie nie zarobił, a być może Jezus chce tak powiedzieć, nie. Tak jak Ty dasz to ubogim bogactwo, ja Tobie dam. Idź po prostu za mną, bądź ze mną. To jest o to, co chodzi. Takie mam refleksje wokół dzisiejszego tematu. Podziel się Twoimi. Cześć.